Witajcie, witajcie widzowie. A my dzisiaj jesteśmy w lesie na wędrówce i robimy sobie kąpiel leśną tak zwaną. W Niemczech w ogóle znane są mm, właśnie te kąpiele leśne, tak zwane Waldbaden, Waldbaden. I wiecie, grupy różnych ludzi spotykają się i wędrują po takim lesie. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Taki wąwóz jest na dole, a ja siedzę na, nad przepaścią. Zobaczcie, siedzę nad przepaścią. Nie wiem, czy nie spadnę. Chyba nie, nie chcielibyście, żebym spadła. Naprawdę, przepaść jest ogromna. I jem sobie jabłuszko, jabłuszko. A wodę mamy na rowerach, ponieważ na skraj lasu przyjechaliśmy rowerami. Gdzie jest pierwszy maj i my dzisiaj zrobiliśmy sobie długą taką przejażdżkę rowerową na naszych super rowerkach. A zaraz Wam pokażę, ile zrobiłam kroków. Czekajcie. Mm. Ponad dziesięć tysięcy już. A jeszcze przed nami jest, będziemy w tą stronę szli. No jeszcze jest tak, z pięć tysięcy kroków jeszcze dzisiaj zrobię. Dzisiaj był na obiad grill, byli znajomi u nas w domu, dzisiaj był u nas na ogrodzie. Bo wiecie co, muszę Wam powiedzieć, że tych, po tych wszystkich podróżach to jestem niesamowicie zmęczona. O, zaraz Wam jeszcze coś pokażę. I tak naprawdę już mam ochotę pobyć trochę w domu. Naprawdę. Tak wiecie, sama, ewentualnie z moim mężem. No ale no, że wypada pierwszy maj, a mamy pełno znajomych. No to zrobiliśmy grilla, zaprosiliśmy tych znajomych, którzy też ostatnio nas zaprosili na grilla, więc wiecie, jak to jest. Ale było bardzo fajnie. Ale mówiłam, jutro mam po prostu dzień tylko dla siebie. Chyba w ogóle nie wstanę z łóżka. Jestem tak zmęczona, tak przemęczona tymi podróżami, tym wszystkim. Było przepięknie, ale powiem Wam, podróże to męczarnia. Podróże to męczarnia. A że jestem w lesie, no to w Polsce, zobaczcie, kupiłam sobie taki spray na komary, ale i też na kleszcze. Kleszcze, meszki. I to jest y, trójka, moc ochrony trójka, widzicie? Coś takiego. Kupiłam w Żabce. Coś takiego. No i zobaczymy w ogóle, wiecie, kleszcze to mnie lubią. Więc muszę bardzo uważać na te kleszcze. O, coś tutaj i chodzi. Bardzo, bardzo uważać, bo i są.
Są kleszcze. A jestem ciekawa, co wy robicie na majówkę? Czy intensywnie spędzacie majówkę? Bo wiem, że w Polsce to taki czas na grillowanie. Wszyscy grillują. No, w Niemczech też, powiem wam. Pewnie nad naszym jeziorem w ogóle przychodzą Turcy całymi rodzinami, z takim, wiecie, mobilnym grillem i grillują. Ale oni są tacy, wiecie, gościnni, że nawet jak ja tam bym poszła, to by mnie ugościli. I, i widziałam, że, wiecie, ludzie przyjeżdżają, Turcy przyjeżdżają z samochodami, kobiety i niosą pełne półmiski różnych sałatek, różnych przystawek. I tak to wygląda właśnie w Niemczech. No, mieliśmy dzisiaj w ogóle jechać gdzie indziej, ale ja muszę trochę odetchnąć od podróży i to się nawet dobrze składa, ponieważ dzisiaj jest pierwszy maj, pewnie tam, gdzie są takie bardzo fajne miejsca, tam na pewno będą tłumy dzisiaj. Więc my spędzamy sobie tak teraz zupełnie w spokoju. Zobaczcie, jesteśmy tu sami. Bo my znamy takie miejsca w Niemczech. Niedaleko nas. Jest, przyjeżdżamy tu rowerkiem i wiemy, że będziemy tu sami, sami. Chyba że tam czasami ktoś też przejdzie. Ale wiecie, tak, jedna, pojedyncze osoby nam kompletnie nie przeszkadzają. A jeszcze chciałam wam powiedzieć, że wczoraj, jak wracaliśmy z Hamburga, to było tyle aut, po prostu staliśmy w korku, po prostu wiecie, no wszyscy jechali w stronę morza, na, do Bremerhaven pewnie, czy do Cuxhaven. I to była masakra. Byliśmy tak zmęczeni powrotem z Hamburga do Bremen, że u, mówię wam, bardzo dużo tych aut było. No, ale Hamburg wczoraj, pływanie stateczkami, to moje piwko, dobry humorek. To też było coś przepięknego. Naprawdę to jest, uwielbiam w ogóle, uwielbiam.